Serdecznie dziękuję panu burmistrzowi za przemówienie. Chciałbym jeszcze bardzo serdecznie przywitać wśród nas senatora Rzeczypospolitej Polskiej, pana Tadeusza Kopcia. Najmocniej przepraszam za to niedopatrzenie. Drodzy Państwo, zostałem poproszony, aby powiedzieć kilka słów na tym miejscu w imieniu kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej Koła w Cieszynie. Chciałbym rozpocząć wierszem Emilii Michalskiej, wierszem, który niedawno trafił w moje ręce, a wydaje się być napisany na tą akurat okoliczność. Wiersz nosi tytuł Serce Matki. Pamięć powieszonym w Cieszynie. Szukała, szukała matka swego syna, aż go w grobie znaszła po blisku Cieszyna. A kiedy go znaszła, ręce załamała, z płaczkami boleści syneczka pytała: Janiczku, Janiczku, czemuż ciebie wzięni? Czemuż twoi rączki kajdanami spieni? Wzięni ci mnie wzięni za to, żech twym synem, jak złoczyńcę wiedli drogą pod Cieszynem. Janiczku, Janiczku, czemu cię tak bili? Coś katom zawinił, że cię tak tryźnili. Za to ci mnie bili, aż krew ciekła ze mnie, żech się ciebie, matko, nie wyprzył nikczemnie. Janiczku, Janiczku, czemuż cię wieszali? Czemu se na duszę tak wielki grzech brali? Boch nie był jak oni, rabusiem, łajdokiem. Za to mnie zabili, żech śmiał być Polokiem. Drodzy Państwo, 75 lat temu w tym miejscu, przy udziale spędzonych pod przymusem mieszkańców Cieszyna i okolicznych miejscowości, doszło do tragicznego mordu dokonanego na 24 obywatelach ziemi cieszyńskiej, żołnierzach Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej.
Hitlerowski terror odbił swoje dotkliwe piętno na całym naszym kraju, stawiając sobie za cel wyniszczenie przejawów polskości i ze szczególnym okrucieństwem traktując tych, którzy mieli odwagę i ośmielali się wszelkimi możliwymi sposobami walczyć z okupantem. Postawa czynnego oporu wyjątkowo drażniła wroga, uświadamiając znienawidzonemu agresorowi, że wciąż jeszcze nie udało się złamać patriotycznej postawy i zgasić ducha walki naszego narodu. Egzekucja pod Wałką w Cieszynie była kolejną próbą udowodnienia Polakom, że opór jest bezcelowy. Próba ta, chociaż pochłonęła kolejne ofiary, z całą pewnością się nie powiodła. Spotęgowała tylko wolę walki z nieprzyjacielem, który w sytuacjach takich jak ta odkrywał swoje prawdziwe oblicze. Walka, choć przybierała ona różne formy, towarzyszyła naszemu narodowi jeszcze przez kolejne lata. Po oswobodzeniu się z więzów hitleryzmu przyszło nam zmierzyć się z narzuconym systemem władzy i funkcjonowania państwa. Zwłaszcza w pierwszych latach powojennych o prawdziwy wymiar wolności walczyli żołnierze wyklęci. Dziś, po latach przemilczania, możemy o tym mówić głośno. Każdy, kto w tych trudnych latach naszej historii nie lękał się być Polakiem, a zwłaszcza wszyscy ci, którzy zapłacili za to cenę najwyższą, zasługują na naszą wdzięczność i pamięć. W imieniu obecnych tu kombatantów składam dziś hołd tym wszystkim, których nie udało się złamać, a w szczególności straconym w tym miejscu bohaterom, synom tej ziemi, których niemy krzyk do dziś brzmi w naszych uszach. Niech mi wolno będzie wyrazić również życzenie. Jest to życzenie, którym przepojone jest serce każdego, kto w swym życiu doświadczył walki i męczeństwa. Życzenie to kieruję do współcześnie żyjących rodaków, do młodego pokolenia. A brzmi ono: żyjmy mądrze, służmy Polsce i brońmy niepodległości. Chociaż patriotyzm ma dziś nieco inny wymiar, wchodzimy bowiem w skład wielkiego organizmu europejskiego. Jestem jednak przekonany, że słowo to w dalszym ciągu powinno oznaczać postawę szacunku i oddania własnej ojczyźnie i gotowość ponoszenia za nią ofiar.
Te wzniosłe wyrażenia sprowadzają się niekiedy w praktyce do podejmowania i przezwyciężania codziennych trudów życia i budowania więzi międzyludzkich w poczuciu wzajemnego poszanowania. Trzeba nam dziś wytrwałości i dojrzałej świadomości, którą niech wyrazi myśl marszałka Józefa Piłsudskiego. Powiedział on: chociaż nieraz mówię o durnej Polsce, wymyślam na Polskę i Polaków, to przecież tylko Polsce służę. Nigdy nie będzie tak, że wszystkim wszystko będzie się podobać. Powinniśmy jednak codziennie podejmować wyzwanie, które brzmi: wyciągając lekcje z historii, służmy Polsce. Proszę teraz o modlitwę księży kapelanów.
Wybrane wiersze z Psalmu 94. Panie, jak długo bezbożni będą triumfować? Będą pienić się, gadając bezczelnie. Będą przechwalać się wszyscy złoczyńcy. Szczęśliwy jest ten, którym Ty, Panie, kierujesz i uczysz go swego prawa, aby mógł odpocząć po dniach nieszczęścia. Pan nie odrzuci swego ludu, nie opuści swego dziedzictwa. Gdy myślałem, moje nogi się chwieją, wtedy łaska Twa, Panie, mnie wsparła. Wśród niezliczonych utrapień Twe pocieszenie rozwesela mą duszę. Czy jest Twoim sprzymierzeńcem trybunał bezprawia, który wbrew prawu krzywdzi? Czyhają na życie sprawiedliwego, choć potępiają krew niewinnie przelaną. Lecz Pan jest moją twierdzą, Bóg jest moją skałą, na której się chronię. On odpłaci im za nieprawość, za całą złość ich wytraci. Pan, nasz Bóg, ich wygubi. Amen.
Pan burmistrz pięknie nakreślił historię, tytułem której tutaj dzisiaj jesteśmy. Wgryzając się w historię naszej ojczyzny, szybko dochodzimy do wniosku, ile krwi zostało za nią przelane. Poznając bohaterów sprzed kilkudziesięciu lat, tych wszystkich, którzy oddawali życie za naszą ojczyznę, zadajemy sobie pytanie, jak my byśmy się zachowali w takiej sytuacji. Czy potrafilibyśmy się zachować tak jak oni, czyli innymi słowy, tak jak trzeba? Trudno na to pytanie teraz jednoznacznie odpowiedzieć. Nie wiemy, ponieważ w naszym życiu istnieją takie sytuacje graniczne, które dopiero weryfikują nasze priorytety i które weryfikują nasze zachowania. Ale tym bardziej podziwiamy to bohaterstwo, tym bardziej wdzięczni jesteśmy za organizowanie tego typu apeli i tym bardziej zdajemy sobie z tego sprawę, że o nich nie wolno nam nigdy zapomnieć. I dlatego też tytułem miłości do Boga, do Ojczyzny, także do naszych bohaterów, nigdy nie zapominajmy o nich w modlitwie. I teraz wspólnie w intencji tych wszystkich, którzy polegli w obronie naszej Ojczyzny, w intencji tych wszystkich bohaterów cieszyńskich, w intencji wszystkich, którzy oddali życie w obronie naszej Ojczyzny, módlmy się wspólnie słowami, których nauczył nas Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Bóg zapłać.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Śląska Cieszyńskiego, żołnierze i funkcjonariusze, rodacy.
Stajemy do uroczystego apelu w Cieszyńskim Lasku Miejskim 75. rocznicę mordu hitlerowskiego okupanta na polskich patriotach, aby przywołać pamięć 24 bohaterskich żołnierzy podziemia niepodległościowego walczących o ojczyznę wolną, niepodległą i demokratyczną. Wzywam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich. Przywołuję żołnierzy i członków konspiracyjnych organizacji zbrojnych Polskiego Państwa Podziemnego, Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji niepodległościowych. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury rządu i parlamentu podziemnego państwa polskiego, urzędników konspiracyjnej administracji, nauczycieli tajnego nauczania, a także funkcjonariuszy wykonujących okupacyjne funkcje w służbie policji, poczty, kolei i straży ogniowej, tak aby bronić Polaków. Stańcie do apelu! Wołam ofiary zbrodniczej przemocy i wszystkich rodaków zamordowanych w niemieckich obozach koncentracyjnych oraz stalinowskich katowniach i łagrach. Przywołuję wszystkich rodaków walczących z wrogim systemem, którzy zostali zamordowani przez hitlerowskich oprawców. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam synów ziemi cieszyńskiej zamordowanych w bestialskiej egzekucji. Rudolfa Hellera Brannego z Brennej, Pawła Morżoła z Bystrzycy, Alfonsa Fujcika z Cierlicka Górnego, Jana Koźbę, Rudolfa Kozylę, Karola Piechaczka i Alojzego Zuberka z Cieszyna, Józefa Bolka i Jana Gaszka z Godziszowa, Adolfa Chlebka i Jana Kuśnierza z Gutów, Wilhelma Dworoka z Kaczyc, Benedykta Kabiesza z Kaczyc Górnych, Karola Jadwiszczoka z Ligotki Kameralnej, Józefa Czepczorza z Łyżwic, Jana Martynka i Alojzego Szotkowskiego z Mostów koło Jabłonkowa, Leopolda Leśniarę z Poręby, Rudolfa Gabzdyla, Karola Przywarę i Alojzego Żebroka z Pogwizdowa, Józefa Wałacha z Wędryni, Rudolfa Szostoka z Wiślicy, Jana Halamę z Wisły. Stańcie do apelu.
Zginęli śmiercią męczeńską.
Do was zwracam się, potomni bohaterów, którzy do końca pozostali wierni ojczyźnie. Nie zapomnijcie, niech ich postaci i heroiczne czyny utrwalone w historii i naszej świadomości będą przykładem miłości do Polski. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci! Szkoły baczność! Baczność!
Proszę teraz delegację o składanie kwiatów.
Baczność!
Szkoły, baczność! Spocznij!
Wystąpień. Chciałbym powiedział, że Pana szkolenia są naprawdę wyjątkowe.